I like to kiss you in the car. I like to sleep with you all night. Got a feelings, feelings, feelings so high.
Witajcie w kolejnym odcinku serii Prawda nie mity. W tym odcinku dowiecie się więcej o Massey Ferguson serii 61. Jak ta seria powstała oraz jakie modele do niej należą? O tym dowiecie się w tym filmie. Standardowo zapraszam Was do zostawienia łapki w górę oraz zasubskrybowania mojego kanału. Wbijajcie również na moje social media: Instagram, TikTok oraz X. Wszystko macie podane w opisie. A ja przechodzę do tematu tego filmu. Historia serii Massey Ferguson serii 61 zaczyna się w 1995 roku, z drobnym wyjątkiem po model 6190. Jego produkcję rozpoczęto w 1996 roku. Również różne są ich daty zakończenia produkcji poszczególnych modeli, ale o tym w dalszej części materiału. Omawianie to zaczniemy od modelu 6110. Jego produkcję rozpoczęto w 1995 roku, ale zakończono jego produkcję dość szybko, bo w 1997 roku. Posiada on silnik Perkinsa o oznaczeniu A4.236, a jest to czterocylindrowy czterosuwowy silnik diesla o pojemności 3831 cm3 i mocy 71 koni mechanicznych. Posiada on skrzynię biegów z 16 biegami do przodu i 16 do tyłu, a to pozwala rozpędzić traktor do 40 km na godzinę. Kolejny model to Massey Ferguson 6120. Ten traktor był już produkowany dłużej, bo od 95 do 99 roku. Posiada on silnik Perkinsa o oznaczeniu 4.41, a jest to czterocylindrowy czterosuwowy silnik o większej pojemności po 4070 cm3 i moc 80 koni mechanicznych. Liczba biegów taka sama, czyli 16 do przodu, 16 do tyłu. Następny model to Massey Ferguson 6130. Lata produkcji są takie same jak w przypadku 6120. Jednak tutaj już mamy silnik Perkinsa o innym oznaczeniu, czyli 1004-4 TLR, a jest to czterocylindrowy, czterosuwowy silnik o mniejszej pojemności o ironię, po 3989 cm3, za to turbo doładowany, a to pozwala osiągnąć moc 85 koni mechanicznych. I również mamy tutaj inną skrzynię biegów, bo już tutaj mamy 32 biegi do przodu i 32 do tyłu.
Następny model to model 6140. Lata produkcji są takie same jak w przypadku poprzedniego modelu. Tutaj zaś mamy zastosowany silnik Perkinsa o oznaczeniu 1004-4T2 o pojemności 3989 cm3 i to również jest czterocylindrowy, czterosuwowy silnik turbodoładowany o mocy 90 koni mechanicznych. Liczba biegów jest taka sama, czyli 32 biegi do przodu i 32 biegi do tyłu. Kolejny model to model 6150. Tutaj mamy do czynienia z czterocylindrowym silnikiem o oznaczeniu 1004-4TWG, a jest to czterocylindrowy turbodoładowany silnik o pojemności 4000 cm3 i mocy 95 koni mechanicznych. Ilość biegów taka sama, czyli 32 biegi do przodu i 32 biegi do tyłu. Kolejny model to model 6160, a tu już więcej się dzieje, bo już mamy tu silnik o oznaczeniu 1006-6 HR4. I pewnie ktoś pomyśli sobie, że skoro tu jest 1006, to jest to silnik sześciocylindrowy. I faktycznie jest to silnik sześciocylindrowy o pojemności 5987 cm3 i moc 100 koni mechanicznych. Ilość biegów taka sama, czyli 32 biegi do przodu i 32 biegi do tyłu. I kolejny model to model 6170. Tu mamy silnik o oznaczeniu 1006-6HR3 o takiej samej pojemności jak wcześniejszy model, czyli 5987 cm3, ale tu już mamy większą moc, po 110 koni mechanicznych. Ilość biegów taka sama, czyli 32 biegi do przodu i 32 biegi do tyłu. Przedostatni model to model 6180. Tu mamy silnik o oznaczeniu 1006-6 TLR2. Jest to sześciocylindrowy, turbodoładowany silnik o takiej samej pojemności jak wcześniejszy model, jednak moc tu została zwiększona do 120 koni mechanicznych. Ilość przełożeń skrzyni biegów taka sama, czyli 32 biegi do przodu i 32 biegi do tyłu.
No i wreszcie ostatni model, czyli 6190. Tak jak wcześniej wspominałem, jego produkcja rozpoczęła się nieco później, po 96 roku, zaś jego produkcję zakończono w 99 roku. To mamy silnik o oznaczeniu 1006-6 THR2 i ma taką samą pojemność co wcześniejszy silnik w 6180 i również jest to sześciocylindrowy turbo doładowany silnik, ale tutaj mamy większą moc, czyli 130 koni mechanicznych. Ilość przełożeń w skrzyni biegów taka sama, czyli 32 biegi do przodu i 32 biegi do tyłu. I prędkość maksymalna również taka sama, czyli 40 km na godzinę. I w tym filmie to już byłoby na tyle. Ogromne podziękowania kieruję dla kanału AgroTeam Mnikow, Wysocko Team oraz TheMichał5468, którzy pozwolili mi na wykorzystanie swoich nagrań do tego filmu. Linki do ich kanałów i wykorzystanych nagrań naturalnie w opisie tego filmu. Nie zapomnijcie zostawić pod tym filmem łapeczki w górę oraz subskrypcji mojego kanału. A tak a propos, jak możecie zauważyć, kolejny odcinek będzie odcinek z numerem 50. Także jeżeli macie propozycję tematów na ten odcinek, to napiszcie go w sekcji komentarzy. Mam kilka swoich pomysłów na ten odcinek, ale może wy mnie do czegoś zainspirujecie. Oczywiście pamiętajcie o moich social media, a ode mnie to dziś na tyle. Żegnam was, HexJef, cześć.